Na filmie przedstawimy proces przeprowadzania autotuningu dynamicznego falownika Inovance M D dwieście, który należy wykonać w przypadku, gdy jest możliwość odłączenia wału silnika od obciążenia. Dodatkowo ustawimy wektorowy tryb pracy falownika, co pozwoli na zachowanie wysokiego momentu obrotowego na wale silnika w całym zakresie prędkości. Przy sterowaniu wektorowym wykonanie autotuningu falownika jest obowiązkowe. Za proces autotuningu falownika odpowiedzialne są parametry w grupie F jeden. Konieczna jest również znajomość lub dostęp do tabliczki znamionowej silnika, aby odczytać prawidłowo jego parametry. Poruszanie się po menu falownika jest przedstawione na innym naszym filmie. Tak więc wciskamy przycisk P R G i wybieramy grupę F jeden. W pierwszym parametrze F jeden zero jeden należy ustawić moc znamionową silnika. W naszym przypadku jest to zero przecinek trzydzieści siedem kilowata. Wartość tę zaokrąglimy do zero przecinek cztery kilowata. Enterem zatwierdzamy i przechodzimy do następnego parametru F jeden zero dwa. W tym parametrze ustawiamy napięcie znamionowe silnika. W naszej konfiguracji jest to dwieście trzydzieści woltów. Napięcie to wynika z zastosowanego układu, czyli falownik zasilony z jednej fazy oraz silnik podłączony w układ trójkąta. Po zatwierdzeniu przechodzimy do parametru F jeden zero trzy, w którym należy ustawić prąd znamionowy silnika. Tutaj również należy zwrócić uwagę na sposób podłączenia silnika, czy jest on podłączony w gwiazdę czy w trójkąt, ponieważ prąd znamionowy dla każdego połączenia jest inny. W naszym przypadku silnik podłączony jest w układ trójkąta, więc jest to jeden przecinek siedem ampera. Zatwierdzamy i przechodzimy do kolejnego parametru F jeden zero cztery. W tym parametrze należy wprowadzić częstotliwość znamionową silnika. W naszym układzie jest to pięćdziesiąt herców, więc zostawiamy wartość domyślną. W kolejnym parametrze F jeden zero pięć należy ustawić znamionową prędkość silnika. W prezentowanym przykładzie jest to dwa tysiące siedemset obrotów na minutę. Po zatwierdzeniu przechodzimy do parametru F jeden trzydzieści siedem.
W tym parametrze wybieramy sposób autotuningu. Dla dynamicznego autotuningu należy ustawić wartość dwa. Po zatwierdzeniu na wyświetlaczu pojawi się napis Tune oraz kontrolka Tune T C zacznie mrugać. Falownik czeka jeszcze na aktywację procesu. Aby rozpocząć proces autotuningu, należy wcisnąć przycisk Run. W tym momencie zapali się kontrolka Run i falownik rozpocznie strojenie. W jego trakcie silnik może wydawać różne dźwięki, a także zacznie się kręcić, jednak jest to jak najbardziej normalne zachowanie. Cały proces autotuningu trwa niecałą minutę. Po poprawnym wykonaniu autotuningu na wyświetlaczu L E D zostanie wyświetlona częstotliwość zadana, a kontrolki Run i Tune T C zgasną. Proces autotuningu falownika jest za nami. Teraz pozostało tylko przełączyć falownik w tryb pracy wektorowej. Aby to zrobić, wchodzimy do parametru F zero zero jeden i zgodnie z instrukcją obsługi ustawiamy wartość zero. Następnie przechodzimy do wartości zadanej. Dla sprawdzenia poprawności działania falownika ustawiamy maksymalną częstotliwość pięćdziesiąt herców i uruchamiamy silnik.
Jak widać, silnik dobrze pracuje w całym zakresie prędkości obrotowej, także cała procedura przebiegła pomyślnie. Na naszym kanale można znaleźć podobne instruktaże do falowników M D trzysta dziesięć oraz M D pięćset. W opisie filmu znajdują się odnośniki do dokumentacji w języku polskim i do innych przewodników po parametryzacji falowników znajdujących się na naszej stronie internetowej. Chętnie zrealizujemy, zrealizujemy więcej takich materiałów, więc prosimy o propozycję w komentarzach do filmu. Dziękujemy za uwagę.